Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, a dziś mam dla was taki nietypowy odcinek. Dostałem paczkę od widza, czyli od jednego z was i sprawdzimy sobie, co jest w paczce. Ja wiem, że tu są jakieś włączniki, przełączniki z różnych elektronarzędzi. Sprawdzimy sobie, oczywiście paczucha ładnie zapakowana, elegancko, jakaś firmowa wlepa, nie wiem, czy będzie tu reklama, czy też nie, ale z góry dziękuję za taką paczkę. Jest niestandardowo, ponieważ rzadko się zdarza, żeby ktośkolwiek chciał mi jakąś paczuchę wysłać. Ale sprawdźmy, co tutaj się kryje w tej paczce. Oczyścimy sobie ją z folii i będziemy sobie ją otwierać. A więc tak, w tarczach hamulcowych przyszło nam co? Takie czarna folia. Ach. Tu rozetniemy. Może to się będzie dało ściągnąć. Aż założyłem nowe rękawiczki, żeby kurczę nagrać ten film, nie? A mnie w konia zrobił, tutaj się nie da otworzyć. Otwarcie, proszę państwa, jest tu od góry. Tutaj jest otwarcie. Nie tu? Czy nie tu? Jak się to otwiera? Dobra, otworzymy to po naszemu. I co nam się ukazuje? Ukazuje się nam pełno kostek od różnych rzeczy. O panie, co tu roboty mi pan przysłał? Co tu możemy mieć? Na pewno mosiądz. Jakieś sreberko będzie. Nie no, tu myślę, że tu będzie dość dużo srebra. A gdzie jakiś list powitalny? Reklamy bym czasnął. O, tu coś mamy już rozebrane. Szczotka. Od szczotki tu mamy część silnika. Znaczy to jest szczotka i część silnika. Mam nadzieję, że miedziane. Ta, miedziucha. Jak się patrzy. Wyciągamy tylko szczotkę. O. I wyciągamy miedziuchę. I mamy odseparowane. Tu jeszcze jest mosiądz żółty. No, panie, kupę roboty pan mi tu nam wysłał. Ale nie zważyłem tego jeszcze, musimy to zważyć. Waga przygotowana już tutaj jest. Wszystko w całym opakowaniu waży nam ponad 5 kilo.
Ponad 5 kg, uwaga, mam tylko do 5 kg. No niestety, nie sprawdzimy tego, ile dokładnie waży, ale ponad 5 kg paczuszka na pewno waży. Dobra, wpadłem na genialny pomysł, żeby sobie wziąć kilo takich rzeczy, tylko to będzie troszkę za małe pewnie. Weźmiemy kilo takich rzeczy, zobaczymy, ile na tym zarobimy i pomnożymy to razy 5. Weźmy sobie takie pierwsze lepsze garść takich rzeczy, żeby pasowało starować to plastikowe, nie? Waży nam dokładnie 75 gram, czyli aby mi się wyłączyła waga, to... A, zresztą to tu będziemy ładować. Starujmy to. O, żeby się czasem waga wyłączyła, żeby nie było hecy. Kilogram takiego czegoś. I zobaczymy, ile z tego można będzie wyciągnąć. Czy tu będzie jakieś srebro, czy nie będzie. Ja na wagę też może polecieć. Widzę, że wszystko to samo. Nie wiem, co pan robisz, ale ciekawa robota musi być. Zbliżamy się do kilograma. O, tutaj włącznik. Tu będzie na pewno sreberko. Kable poodcinane. No i chyba ostatni przycisk. Kilogram 17. Sprawdzimy sobie, ile z tych rzeczy możemy wyciągnąć dobroci. A więc ja się przenoszę na stół roboczy. Muszę to jakoś wszystko przepakować i widzimy się za chwilę. Rozpakowywując paczuchę, jeszcze taki silniczek mi się znalazł i jakieś 4T do przyciskania. Nie mogę wymówić tego słowa, gdyż zablokują mi film. Wiecie, o co chodzi, nie? Do gazu w samochodzie, czy gdzieś tam w traktorze jakimś. Nie tak. O tak. No, także tam sobie to znalazłem, było to zalane, nie wiem jeszcze, co z tym zrobię. A tutaj mamy silniczek, no to z tym to się będę rozprawiał kiedy indziej. Dzięki za paczuchę, bardzo fajna paczucha. Daj lajka, daj suba, jeżeli Ci się podoba, oczywiście zasubskrybuj kanał. A my przejdźmy sobie do pierwszego włącznika przycisku. Sprawdzimy sobie, co tutaj jest. Myślę, że one są wszystkie takie same i że tam nic ciekawego za bardzo nie będzie. No, ale mogę się mylić. Sprawdźmy to. Teraz tak, jak to się rozbiera? No bo jednak... O, to panie, co tutaj mamy? Co tutaj jest ciekawego?
Sobie plastiki powyciągamy. I tak, tu już mamy, co to mamy? Czyżby to był mosiądz pobielany? Zaraz sobie sprawdzimy. Sprężynki to będziemy sobie łapać na magnes. Tak, jest to mosiądz pobielany prawdopodobnie. Z przeciętego tutaj to za bardzo nic nie wynika. Może to też być aluminium, ale wątpię. Sprawdźmy. W kamerce tego nie będzie widać. A pod gołym okiem wygląda mi to jak miedź pobielana. No nic, będziemy wrzucać to do miedzi. Dalej, co my tu mamy? Tu jest blaszka. Tak, stalowa. A no i popatrzcie. Przygotowałem sobie pojemniczki właśnie, ale chyba za mało ich przygotowałem. Tu będzie bogactwa. Tutaj pierwsza miedziucha. Tę miedziuchę będziemy tutaj sypać. Druga sprawa, sreberko. Tutaj jak możecie zauważyć. To te piny to sobie będę, znaczy te groszki srebrne. To jest na mosiądzu akurat, będę sobie dawał tutaj. No i płytka. Płytka to wygląda, jakby to było pozłacane. Także to będziemy sobie zostawiać. To jest miedziane, mosiądz pobielany, miedź pobielana, albo mosiądz pobielany. Niepowiedziane, ale to sobie też zbieram, także to będę sobie odcinał. Ale to może w przyszłości. Zostawimy tu. Albo nie na wizji, o inaczej, nie na wizji. Tutaj co mamy? Kolejny groszek. Groszek posrebrzany na miedzi. W mosiądzu pobiał. Zostawiamy. Tu stal czy mosiądz? Mosiądz pobielany. Dobra, to mosiądz tu będziemy dawać. Tu będzie miedziucha. I tak dalej. Co tutaj? Tu jest kolejny mosiądz. Ja myślałem, że to będzie sreberko, ale tu nie ma nic. To do mosiądzu. To jest też mosiądz. Także do mosiądzu. Pobielanego oczywiście. I tu mamy kolejne sreberko na miedzi. A to nie wiem, czemu to jest miedziane samo. Jak ktoś wie, to dajcie znać w komentarzu. No nie, no samo miedź, sama miedź, no. Dobra, czyli to leci tutaj do tych. I tu mamy co? Kolejna tam część płytki. To część płytki sobie pójdzie do płytek. Będziemy dawać do płytek. A tu co? Jest tutaj jeszcze jakieś srebro? Nie ma, do mosiądzu. Do mosiądzu pobielanego to leci. Ale to mi się wydaje, że to nawet tak jak miedź pobielana by było. Dobra, no i co? To by było na tyle? Co tu mamy? Tu jeszcze mamy jakieś tam piny. Czyżby pozłacane? Zaraz sprawdzimy.
Nie. To jest miedziane. Tylko miedziane, dobra. Ta miedziucha tu sobie leci. I zostaje nam taki dinksik. To by było na tyle. Sprężynek parę wyszło. No i to jest pierwszy. To panie, my tu będziemy mieć od groma srebra. Drugi, bardzo podobny, a wręcz taki sam. Sprawdźmy sobie, co tam i ma. No pewnie będzie to samo. Tylko jest grzybek inny. Otwieramy i patrzymy. Dokładnie to samo. Czyli nic nowego. Już wiem, jak to będzie wychodzić, jak to będzie wypadać. Także nie ma problemu z tym żadnego. Tutaj to sreberko. Jeszcze mosiądz wyciągniemy. Ale to jest mosiądz pobielany, coś mi wyleźć nie chce. Część tylko wyszła. Dobra, później sobie to wyciągnę. I tutaj historia się powtarza. Nie ma nic nowego. Tu jest mosiądz pobielany. Tutaj mamy sreberko. Nie wiem właśnie, czy zostawiać całe, czy to już odcinać, czy to już w ogóle całkiem wyciągać sobie tego groszka. Nie wiem, jak będzie lepiej potem, że ja sobie to odetnę i potem ciężko mi będzie wyciągnąć ten groszek. Dobra, zostawiam w całości. Tutaj kolejne sreberko. Pozłacane. Tutaj mamy, co tu mamy? Pobiał. Tabletka. Kolejne srebro. No i ten niby miedź pobielana, ale to jeszcze muszę sprawdzić dokładnie pilnikiem. Może to być, żeby jest to mosiądz pobielany. No nic, zobaczymy. No i tutaj sprężynki, no to już. Dobra, dalej. To już było, to już było. To teraz może to. Tu. Wcisnąć się wcisło. Żeby nie kopło, kurcza. Dobra, <clears throat> wykręcimy śrubkę. Tu jest mosiądz żółty znowu, tak dla odmiany. Żeby nie było za łatwo. I ciekawe, jak to można rozwalić. Metodą prób i błędów jedziemy. I co my tu mamy? Nadal nic. Tu już widzę srebro, też na miedzi. Posrebrzane zaledwie. Ale co tam darowanego koniowi nie zagląda się w zęby, jak to mówią, nie? No troszkę roboty żeś mi tu wysłał, panie kolego. No i co tu nie... A Jezu, jak to jest niewdzięczne. Cholipka.
Z każdej strony ogumowane. I panie. Pan wiedział, pan co wysyła. Ale ja nie popuszczę tych 5 kilo. Nie, nie, nie. No. I tak tu się to ima. Jest sreberko, to znaczy posrebrzany groszek na miedzi. Na mosiądzu żółtym. Dobra, lecimy. Dalej tu jest następny. Kolejny, tak. Tu już mamy stal, sprężynki i tak dalej. Oj, tu magnesik. Trzymaj to. I tam, o, tam widać? Widać czy nie widać? Jest, widać. Też sreberko jest. Dobra, no co? To musimy odkręcić. I będzie to na tyle, bo tu już jest czyste srebro, czysty mosiądz żółty, bez niczego. Czyli ten mosiądz sobie wyciągniemy za chwilę, tak żeby nie przedłużać tego filmu, bo będzie go trochę chyba. I mam tu jeszcze taki jeden. I jeszcze jeden mam, dwa w sumie. A to są to same? Nie. Inne. Dobra, no to tutaj mamy też sreberko, już widać. Tutaj o, tam będzie sreberko. A tutaj mamy aluminium. Będzie zabawa. Czy nie będzie? Zejdzie to ładnie, tak? Tak wdzięcznie? Niemożliwe. No nie gadaj pan. Tutaj to muszę. Tutaj górę ściągamy. Aluminium nawet jest, no. No jakaś płytka na bogato. No i dalej jest to samo co w tamtym chyba. Co w tej płytce tu siedzi? Czy to mu coś będzie ciekawego, czy nie? Wygląda na to, że no niezbyt ciekawa ta płytka. Ale sreberko jest w środku. No i jest. No czyli to jest to samo. Tylko już ściągnięta płytka. I pewnie, żeś sprawdzał, co tam jest, kurczę. Dobra. No to tu mamy srebro. Czyli to jedno sobie rozbiorę. Wezmę to. I wygląda na to, że to już jest wszystko z tych różnych moich wydziwieństw tutaj. Tak przeglądam tuż na szybkości. O, a co to się trafiło? Nawet przełącznik działający żeś pan wysłał. No kurczę, ale tu jest tak zaklajstrowane, że podejrzewam, że to może być zalane. No nic, zobaczymy, co tutaj w nim siedzi. Co tutaj mamy ciekawego? Znaczy, no tutaj jest sreberko na pewno.
Nie jest zalany, tak się tylko wydawało na pierwszy rzut oka. O, pięknie to wygląda. I tak, tu mosiądz pobiał, tu blacha. No i żem się zdziwił, nie blacha, też pobielane. Tu srebro, ładny groszek. Ładny groszek, dość spory, no ale niestety na miedzi. Fajnie, aby to było wszystko samo srebro. No ale no, na miedzi też jest spoko. Zawsze coś tam będzie do odzysku. Piękne sreberko. Dostawiamy. I tu mosiądz pobielany. No, czyli z takich... A i tu jeszcze to jest. Miedziucha. Muszę to zmienić troszkę, bo więcej jest mosiądzu niż miedziuchy i będzie mi lepiej to segregować. Ale to już na sobie tutaj sam zmienię. Dobra, wyciągniemy tą płytkę teraz. Płytka wyciągnięta. Idzie do płytek. I co my tu mamy? Dobrać się do tego, zakurzone takie. Tu od drugiej strony mamy... O, coś tu wyskoczyło. O, stalowe. No nie gadajcie. No nie, stalowe to jest... Dobre, no stalowe to stalowe. Pasowałoby mi to wszystko wyciągnąć, kurczę. No nie, no muszę całą kostkę rozwalić. Dobra, no ale nic. Rozwalam i zaraz wracam. A i tutaj mamy taką płytkę, że tak powiem, z dwoma pinami. No, łap tu ostrość, kurczę. O, pozłacane, nie? I tu miedziucha. Miedziuchę odetniemy. A pozłacaną płytkę zostawiamy. No i tu jeszcze mamy co? Sprężynę, no to stal. I z drugiej strony mamy dokładnie to samo, co z tej pierwszej, czyli sreberko. Widzicie? Widzicie? Kolejne srebro. Tak będziecie pisać, że biednie pewnie, nie? No może i biednie, no. Ja tam nie wiem. Ale też mi to wygląda troszkę na miedź pobielaną. Zobaczcie. Nie wiem, jak to w kamerze będzie widać, ale u mnie to wygląda na taki miedziany kolor.
I bardziej elastyczny niż mosiądz. No nie wiem, to jeszcze będę musiał sprawdzić. Gdzie to jest? To jest tu. I to już mamy kostkę rozebraną. Tyle mamy nowości. Są 4 rodzaje tych kostek. I ja postaram się ten kilogram rozebrać. No i dać Wam znać, jak to tutaj wszystko wygląda. To widzimy się już na podsumowaniu. <clears throat> I tak, jesteśmy na podsumowaniu. Udało mi się to wszystko rozebrać w około 2 godzinki, może lekko ponad. Tyle srebrnych tutaj styków mi się nazbierało. Tu jest wszystko do odzyskania. Teraz sobie to będziemy ważyć. Tu mamy stal. Tak, stal, mosiądz pobielany i mosiądz żółty. Tutaj mamy płytki zielone, wszystko złocone. Tutaj liczymy po 11 zł, aczkolwiek to będzie na pewno troszkę więcej warte. I tutaj jeszcze mamy mosiądz pobielany tam z drobnicą mosiądzu mix zwykłego, ale to wszystko leci jako mosiądz pobielany, bo tam jest 20 groszy różnicy. Ważymy w tym pudełeczku. To pudełeczko waży 8 gram, zważymy sobie już przedtem. I co? Zabieramy się za ważenie. No to może na początek sobie zważmy aluminium odlew, znaczy aluminium, no mix, zważmy to jako mix. 60 gram po równe 6 zł daje nam 36 groszy. Następnie lecimy płytki po 11 zł, 85 groszy, 86 gram, jakie groszy? 86 gram, 86 gram, minus 8 gram to jest 78 gram płytek. 78 gram płytek po 11 zł daje nam 86 groszy. Waga mi się wyłącza, dlatego tak też nie będę sobie tarował, żeby, no bo i tak mi się wyłączy, nie? Mamy 8 gram, dobra, teraz sobie możemy starować i może na pierwszy ogień leci złom stalowy. Złom stalowy mamy dokładnie 43 gramy po 90 groszy, daje nam 39 groszy. 39 groszy mamy za... Nie, przepraszam, 4 grosze. 4 grosze nam to daje. Teraz zważymy sobie mosiądz pobielany. Też troszkę tego jest. Mosiądz pobielany po 19,20. I tego mosiądzu mamy 32 gramy. 32 gramy po 19,20 daje nam 61 groszy. Czyli już mamy złotóweczkę zarobioną. Teraz lecimy z mosiądzem żółtym. Mosiądz żółty, niewiele go jest. Taka oskrabinka, 12 groszy po 22 zł, 26 groszy. No i już mi się waga wyłączyła i takie jest właśnie moje tarowanie. Czyli złoty około 20-25 mamy już zarobione. No i następnie miedziucha. Miedziucha pobielana to jest 31 zł.
No ładnie, 106 gram, puściutkie. 106 gram po 31 zł daje nam 3 zł 28 groszy. No to już mamy piwko zapewnione za te 2 godziny roboty. I zostały nam jeszcze styki srebrne, a raczej posrebrzane. No i mi się rozwaliło. Pojemniczek na wagę, tarujemy. I takie styki wyczytałem w internetach, znalazłem, szukałem i znalazłem, że od 40 do 250 zł za kilogram takich nieodpalonych, niewydubanych styków, ale ze względu, że to jest wszystko na miedzi i tu wszystko trzeba dłubać, to liczymy sobie te 40 zł za kilogram. Tak naprawdę, no kto ile zapłaci, to tyle zarobimy. 72 gramy po 4 dyszki to daje nam 2,88, czyli gdzieś za 2 godziny zarobiliśmy 7 zł z tych styków. Ale jeżeli to wydłubiemy, bo tutaj mi się zdarzało, <clears throat> tu już mi się zdarzały takie, że po prostu wychodziły mi same. No widzicie, coś takiego, tu są dwa na przykład, posrebrzane na miedzi. Będzie oczywiście odzysk miedzi, no to osobno, a takie groszki to liczą gdzieś koło 2000 za kilogram. Z kilograma takich groszków na miedzi wychodzi nam około 30%, 25 do 30% czystego srebra. No to jeżeli uzbieramy kilogram takich styków, no to mamy z 30 deko srebra. Srebro teraz jest gdzieś, już wam nie powiem, bo nie pamiętam. Nie wiem, jak oni to liczą. Około 3 zł czyste srebro. <clears throat> Czyli w paczuszce było wysłane około 5 kilo. My za kilo zarobiliśmy sobie jakieś 6-7 zł. Tutaj macie oczywiście podsumowanie, ile razem wyszło. Czyli mnożymy to razy 5, 35 zł w paczce wysłane. Kawał srebra, jeżeli sobie to srebro odzyskam, myślę, że takich styków będzie gdzieś 7 razy 5, to jest 30, 350 gram, no to około 75-80 gram czystego srebra jesteśmy w stanie odzyskać. To jest gdzieś 200 parę złotych. Jeżeli się mylę, to oczywiście daj znać w komentarzu, ale około 200 parę gram, 200 parę złotych za 5 kilo takich włączników, które dostałem w paczce. Dziękuję bardzo za paczuchę. Fajnie było, pobawiłem się troszkę. I co? Jeżeli się podoba, daj lajka, daj suba i widzimy się w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, na razie, cześć!